Po raz kolejny odwiedziliśmy z kamerą złotowskie przedszkole.
A ty sprzątasz?
Tym razem sprawdziliśmy, co maluchy wiedzą na temat ekologii.
Pomagasz mamie? A na podwórku?
Nie.
Nie wiem. A co to jest segregacja? Wszyscy wiedzą, czy tylko Maja wie?
Że się segreguje śmieci.
Mhm. A co to znaczy segregować?
Że plastik do plastiku, a szkło do szkła.
Szkło do szkła, a papier do papierów.
Jaki ważny dzień był w sobotę?
Sprzątanie.
Dobrze. Dziewczynki wiedzą?
Nie. Nie. Nie.
Stasiu, powiesz, co było w sobotę?
Było sprzątanie, tak, duży, duży ciągnik jechał i sprzątali.
Mhm. I co sprzątali wszyscy?
Liście tą trawę wyrywali,
Dobrze. A czy ty wiesz, w ramach jakiej akcji było to sprzątanie?
żeby nie śmiecić.
Dobrze. Więc ta akcja nazywa się Sprzątanie Świata. Czy słyszałyście coś o tym?
Tak.
I co to znaczy sprzątanie świata?
Żeby
Trzeba sprzątać śmieci.
Mhm. A co to jest środowisko?
Miasto?
Też. A na przykład rośliny?
rośliny trzeba wyrywać.
A co to jest przyroda? Dominika nam powie, tak?
To są kwiaty i drzewa.
Mhm. I musimy dbać o nie?
Tak.
W jaki sposób? Jak możemy dbać o kwiaty i o drzewa?
Żeby je podlewać i żeby pilnować, żeby nie były suche.
Mhm.
Jest inna nazwa dla ochrony środowiska. I co trzeba robić, żeby chronić środowisko? Żeby chronić lasy i zwierzęta, jak się trzeba zachowywać?
Grzecznie.
Grzecznie, to znaczy?
Ładnie.
Mhm. Ale konkretnie, co musimy robić?
Nie zabijać.
Dobrze.
I pilnować.
Mhm. A czy wam coś mówi nazwa Sprzątanie Świata?
Nie.
Ja wiem, bo oglądałam bajkę Wall-E i tam ten robot sprząta. O tak.
Mhm.
I co on sprząta?
Śmieci.
Śmieci, właśnie.
A dlaczego sprzątamy śmieci?
Żeby nie było brudno i żeby nie śmierdziało też.
No, a w bajce tak było, że tak dużo było śmieci i uciekli ludzie, bo tak przypominało góry, nie?
No.
Mhm.
I właśnie tego dotyczyła sobotnia akcja. I myślicie, że kto brał w tej akcji udział?
Śmiecicy. I śmieciarka.
Mhm.
Ej, posłuchaj tego. Jak śmieci są i wlezie wodę, to się stanie kompost i wtedy rośliny to jedzą.
Wiem.
I rosną bardzo fajnie.
No, nawet mój tata ma roślinkę na balkonie.
A co można zrobić z gazet, żeby one służyły nam jeszcze później?
Można zrobić kartki, po prostu wymazać gumką.
I czapki!
O, można zrobić czapki. Co jeszcze?
Można jeszcze zrobić takie, zrobić czapki, takie i sukienki.
Buty?
A możemy na przykład wziąć wszystkie gazety, zanieść do takiego punktu, gdzie się je przyjmuje, sprzedać, dostać pieniążki. Możemy?
Tak. Tak. Tak.
A ten pan, który od nas gazety weźmie, to co on z nimi zrobi?
Przeczyta.